Ok, końcówka mocy, przedwzmacniacz, sprawdzone, gotowe, działają. Jeżeli nie widziałeś, zapraszam Cię do obejrzenia poprzedniego materiału z prac nad konkretnie tym egzemplarzem. A dzisiaj zaczynamy zabawę z tunerem. Tuner, który jest nieprzestrojony, nie wiem, czy działa. Sprawdzimy najpierw, czy prawidłowo działa na starym zakresie FM. Jeżeli będzie działał, zabieram się za przestrojenie. Po przestrojeniu dalszy montaż amplitunera do kupy. Zapraszam do oglądania. Płyta tunera na szczęście wygląda na jeszcze przez nikogo nie grzebaną, tak więc dobrze się zapowiada.
Pierwsze, co muszę sprawdzić, to czy moduł tunera w ogóle działa, czy stare pasmo FM jest odbierane i czy heterodyna da się w ogóle wystroić. Od modułu podpinam tylko wtyczkę i kładę go, starając się, żeby nie doszło do jakiegokolwiek zwarcia. Napięcie strojenia jest w prawidłowym zakresie z okolic 3 do 30 V. Przy pomocy odbiornika RTL SDR na USB w cudzysłowie słucham częstotliwości pracy heterodyny przesuniętej o 10,7 MHz. Przy okazji sprawdzam w dolnym zakresie pasma, czy cewka L7 ma sprawny rdzeń. Głowica bardzo ładnie pracuje. Czas na jej modyfikację zgodnie z przepisem.
Po odwinięciu jednego zwoju z cewki L7 lutownicza część przestrajania została zakończona. Sprawdzam, czy heterodyna odzywa się w prawidłowym zakresie i siódemką ustawiam dolną częstotliwość, a trymerem C25 górną pasma FM. Gdy to mam gotowe, ustawiam jak najmocniejsze wzmocnienie sygnału. Wbijam się w 13. nóżkę układu UL1200 i mierząc napięcie ustawiam je jak największe. Po wszystkim korekcja wskaźnika 0, test programatora i można amplituner składać powoli w całość. Przyglądam się jeszcze ostatecznie ścieżkom, które reanimowałem niestety już poza kadrem.
Remont rozłożył się na trzy odcinki, więc aby poza uchem AT9100 zadowolił też oko, została stworzona nowa skala. Najgorsze, czego nie udało mi się dostać, to czarna blacha pod skalą. Tutaj zmuszony byłem już improwizować. Bałem się, że ta ułańska fantazja pod skalą będzie raziła w oczy, jednak w ogóle tego nie widać i na chwilę obecną tak to zostanie. Brakujące, zniszczone i połamane elementy mechaniczne, jak i gałki zostały wydrukowane w 3D dzięki pomocy Escobara, którego w tym momencie pozdrawiam. Zadowolony, że jest już nowa skala, zapomniałem kompletnie o elemencie, który musi coś na tej skali przecież wskazywać, więc na szczęście szybki projekt i gotowe.
Przedni panel wraz z gałkami już na swoim miejscu, ale przed założeniem górnej obudowy musiałem się nią też zająć. Wszystko złożone. Przy okazji powiedzmy, że tylne dziury też zostały usunięte. Podłączam kolumny i mimo przedniego panelu, który został tknięty zębem czasu i ilością właścicieli, uznaję mój egzemplarz amplitunera Unitra ZRK AT9100 za oficjalnie gotowy.
Przecież tam Daniel miała lekką przewagę.
Słuchają nas na przykład, o, niech będzie, że na Podbeskidziu.
Tym oto sposobem znaleźliśmy się na końcu materiału. Dajcie znać, jak oceniacie moją pracę. Ja się z Wami żegnam wraz ze wskazówką do strojenia. Pozdrawiam i cześć!